Jeszcze w grudniu prezydent miasta zapewniał, że podwyżek cen biletów M P K nie będzie. Upłynęły zaledwie trzy miesiące, a o droższych biletach mówi się już coraz głośniej. Nawet Miejska Komisja Gospodarki wydała już pozytywną opinię. Wszystko wskazuje na to, że podwyżki zostaną uchwalone na jednej z najbliższych sesji Rady Miejskiej.
Na najbliższej sesji Rady Miasta najprawdopodobniej zapadnie decyzja o podwyżce cen biletów na komunikację miejską. Miejska Komisja Gospodarki już wyraziła pozytywną opinię i stworzyła projekt uchwały, nad którą radni pochylą się trzydziestego pierwszego marca. Komisja uzasadnia podwyżki między innymi tym, że w okresie od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące dziesiątego roku wzrosły koszty funkcjonowania komunikacji miejskiej, a od stycznia dwa tysiące jedenastego roku uległa zwiększeniu stawka podatku V A T z siedmiu na osiem procent. Nie ulega wątpliwości, że koszty funkcjonowania komunikacji miejskiej w ciągu ostatnich lat wzrosły. Świadczy o tym choćby wysoka cena paliwa.
Przy wzroście dużym paliwa, chociażby paliwa, rośnie bardzo lawinowo. Stawka, którą, za którą my świadczyliśmy usługi, nie przewidywała takiego wzrostu i tym samym rekompensaty. W związku z tym nikt nam nie dodawał tych dodatkowych pieniędzy na zakup paliwa, a my musieliśmy za niego płacić. Każdy, kto jeździ sam własnym samochodem, zobaczy, jak, jaka, jaka ta cena była, jak ona szybko rosła i jakie są skutki. Jeszcze raz powtórzę, to jest ponad milion złotych, które musieliśmy dodatkowo wydatkować ze względu na wzrost cen paliwa, a za tym idzie wzrost wszystkiego. Gazu, części zamiennych, smarów, olejów, wszystko rośnie z ceną paliwa i tym samym powoduje, że nasze przychody w bardzo krótkim okresie czasu zmalały do trzech milionów nawet.
Nie wiadomo jednak, dlaczego taki projekt pojawił się akurat teraz, a nie na przykład we wrześniu czy grudniu ubiegłego roku. Wszyscy w Urzędzie Miasta wiedzieli, że nastąpi zmiana uchwały o podwyżce V A T u o jeden procent, a z kolei koszty funkcjonowania M P K znane były już dawno, kiedy spółka stawała do przetargu. Co ciekawe, zaledwie trzy miesiące temu, w połowie grudnia, kiedy w Gazecie Wrocławskiej ukazał się artykuł o tym, że Wałbrzych podrożeje, w tym ceny biletów komunikacji miejskiej, Urząd Miejski wystosował oficjalne oświadczenie, w którym zarzuca redaktorowi Szałkowskiemu kłamliwe i nieścisłe informacje. Oto treść oświadczenia z dnia siedemnastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku.
Oświadczenie rzecznika prasowego. W nawiązaniu do kłamliwych i nieścisłych informacji zawartych w artykule redaktora Artura Szałkowskiego Wałbrzych podrożeje, który ukazał się siedemnastego grudnia w Gazecie Wrocławskiej, informuje. W dwa tysiące jedenastym roku, wbrew temu, co sugeruje redaktor Szałkowski, nie wzrosną ceny biletów komunikacji miejskiej oraz stawki czynszu. Ewa Frąckowiak, rzecznik prasowy Urzędu Miejskiego.
Takie oświadczenie wydane było zaledwie w kilka dni po wyborach. Wtedy władze miasta stanowczo odcinały się od twierdzeń, że będą podwyżki cen biletów. Teraz, po upływie trzech miesięcy, najwidoczniej o tym zapomnieli. Również związkowcy w M P K są zdegustowani takimi decyzjami i stanowczo protestują przeciwko podwyżkom cen biletów.
Miasto chce podnieść ceny biletów i y, ludzie jeżdżący naszymi autobusami, pasażerowie, y, oskarżają nas, y, winią nas za podwyższenie ceny biletów. Jednak to robi Z D I K, to robi miasto. My nie zgadzamy się na, Podwyżkę biletów, dlatego że to odciągnie od nas jeszcze pasażerów, przerzuci ich do sektora prywatnego, będzie więcej ich jeździło nyskami niż naszymi autobusami. Jest to naszym zdaniem nieuczciwe, co robi miasto, gdyż daje, podwyższając ceny biletów, obniży koszty przychodu do budżetu, a cała wina spadnie na nas, na M P K.
Tymczasem projekt uchwały zakłada podwyżkę cen biletów normalnych do kwoty dwa złote czterdzieści groszy, studenckich do złoty dwadzieścia, a biletu ulgowego do kwoty złoty pięćdziesiąt. Największy skok przewiduje się w cenie za bilet socjalny, z którego korzystają najbiedniejsi mieszkańcy miasta, z pięćdziesięciu groszy na złoty dwadzieścia.